Czym dla ciebie jest śmierć?
Śmierci nie ma. Dla mnie. Z tak najwyższej perspektywy, z takiego doświadczenia duchowego. Nie doświadczam, żeby po opuszczeniu tego ciała kończyło się życie. Czuję, że życie jest wiecznością, że w swojej esencji jest wieczne, że nie ma śmierci. A z takiej relatywnej perspektywy ludzkiej jest po prostu pożegnaniem się z tym ciałem, być może pożegnanie się z tą osobowością, z tą identyfikacją z tym ciałem i powrotem do naszej prawdziwej natury, do naszego źródła. Niektórzy mówią, że po śmierci inkarnujemy się w innych ciałach, być może tak jest, ale ja się tym nie zajmuję, nie przejmuję, nie szukam czegoś takiego, bo ja czuję, że śmierć i życie to jest jedna moneta o dwóch twarzach i śmierć jest życiem dla mnie, jest wiecznością życia, więc jakby to, czy będę w tej albo innej formie, to będzie po prostu jakaś konsekwencja moich czynów, moich myśli, moich wierzeń, tego, kim jestem w tym życiu, albo zbieraniną wszystkich innych żyć. Więc jedyne, co mogę zrobić w tym życiu, to dbać o siebie, dbać o swój stan świadomości, dbać o swoje ciało, dbać o moje relacje z innymi najlepiej jak potrafię, wyrażać się w prawdzie i odpoczywać w swoim sercu najlepiej jak potrafię. A to, jak to potem będzie, to zostawiam to. Zostawiam to Wielkiemu Duchowi, zostawiam to Bogu, zostawiam to ruchowi miłości, sprawiedliwości, karmie, cokolwiek to, cokolwiek jest tym, co potem decyduje o mnie. Tak? Ja mogę jedynie decydować tu i teraz o tym, żeby żyć w prawdzie i, i wiem, kiedy bardzo głęboko się ze sobą łączę i z tym tematem śmierci i poprzez różnego rodzaju doświadczenia wiem, że śmierci nie ma.